Życie każdego człowieka składa się z dwudziestu dwóch części. Potraficie wskazać etap, na którym znajduje się każdy z was? Tomasz, mój najlepszy przyjaciel, złożył mi wizytę. Prawdziwy cesarz przestrzeni.
Chyba cesarzowa.
Cesarz. A co gdybyśmy tak razem uciekli? Byłem więziony, lecz nienormalnie.
Znowu zaczęłam to słyszeć. Jak zobaczyłam ciebie w przedpokoju z tym.
Ile razy jeszcze do tego wrócimy, co? Od teraz mały płomyczek wszechobecny ociepla me serce, a ja wzniecam z niego pełny ogień. Kocham cię.
Miłość i czas. Miłość i czas.
To moje słowa.
I oto ich prawdziwe znaczenie.